Hej, hej, Mordimer z tej strony, witam Was bardzo serdecznie. W piątej rundzie turnieju Tata Steel mieliśmy polski akcent, podwójny polski akcent, dlatego że Jan Krzysztof Duda grał przeciwko Radkowi Wojtaszkowi, natomiast no chłopaki nie chciały sobie zrobić krzywdy, podzielili się punktami, także no był to remis prawdopodobnie umówiony, no bo umówmy się, jeśli gra się wariant, który jest chyba jednym z najbezpieczniejszych w obronie Grünfelda, który kończy się w ponad dziewięćdziesięciu procentach remisami, no to no, definitywnie chłopaki nie chciały sobie zrobić krzywdy. E, jedyną partią, która nie zakończyła się remisem w rundzie piątej, była partia, gdzie Nils Grandelius, e, arcymistrz ze Szwecji, najlepszy Szwed, który no jest niespodzianką tego turnieju, naprawdę radzi sobie rewelacyjnie, został zaproszony w ostatniej chwili, Daniel Dubow nie przyjechał, no Nils, możesz przyjechać, dzwonimy tutaj, zagraj może coś, wiemy, że nie możesz się przygotować, no ale spróbuj. No i Nils Grandelius naprawdę radzi sobie świetnie. E, W piątej rundzie białymi gra przeciwko Maximowi Vachier-Lagrave, czyli ma do wyboru, jeśli zagra D cztery, no to Maxim będzie grał e, Grünfelda. Jeśli zagra E cztery, no to Sycylia Najdorf. No i to właśnie się wydarzyło. Także e, przejdźmy do partii, gdzie Nils Grandelius otwiera E cztery, a i jedziemy prosto do Najdorfa, czyli skoczek F trzy, D sześć, D cztery, C D cztery, e, skoczek zabiera, następnie skoczek atakuje centralnego pionka, skoczek C trzy i A sześć, czyli Najdorf w obronie sycylijskiej. Ekstremalnie skomplikowany wariant, który no, dorobił się legendarnych tutaj takich, takich wariantów, które no, no są niesamowite. I Maxime Vachier-Lagrave jest najlepszym specjalistą na świecie, być może obok Jana Nepomniachtchi, którzy grają non-stop Najdorfa, no i są po prostu specjalistami. Teraz tak. Goniec E trzy czy goniec G pięć. To są dwa warianty. Goniec G trzy jest troszeczkę bardziej popularny. Goniec G pięć ostrzejszy. Mamy E sześć, oczywiście Maxime Vachier-Lagrave jest przygotowany. Mamy F cztery, główna linia i teraz hetman B sześć. I ten wariant nazywa się wariantem zatrutego pionka. Z jakiego powodu? Dlatego, że białe oczywiście mogą zagrać tutaj skoczka na B trzy i bronić tego pionka, ale lepszym pomysłem jest zagranie hetmana na D dwa. Wybronienie tego e, skoczka, ponieważ w tym momencie czarne zabierają zatrutego pionka. Jak bardzo ten pionek jest zatruty? Być może nie jest bardzo zatruty, ponieważ jest to wariant, który jest bardzo, bardzo popularny. Był grywany nawet przez Garry'ego Kasparowa. Wtedy, kiedy odnosił największe sukcesy, zagrywał właśnie czarnymi, uwalniał się od tego związania.
Także jest to wariant znany od lat, a w tym momencie, jeśli mamy dostęp do wszystkich superkomputerów, no to kolejne warianty mogą być e, oczywiście e, analizowane. Mamy hetmana na E trzy, jedyny ruch i teraz dwie, dwie możliwości przez białe. E pięć jest troszeczkę bardziej popularna, e, no i prowadzi do takiego no, zniszczenia struktury czarnych pionków, czyli H sześć, e, goniec na H cztery i dopiero wtedy zabieramy, pionek atakuje gońca i po wymianie, no czarne mają tę strukturę pionków nie najlepszą, z drugiej strony no ten pionek bardzo ciężko go będzie bronić. Jest to bardzo skomplikowany wariant, jest oczywiście grywalny, ale no tutaj są takie możliwości, że, że lepiej być bardzo, bardzo przygotowanym. Nils Grandelius wolał zagrać drugi w kolejności wariant F pięć i tutaj skoczek C sześć jest głównym pomysłem. Natomiast Jan Niepomniaszczy i Maxime Vachier-Lagrave grają zwykle gońca na E siedem. Goniec na E siedem. A i teraz jest problem taki, że ten pionek jest broniony dwa razy, atakowany dwa razy, natomiast zostanie zaatakowany ponownie, czyli będzie potrójny atak. A w jaki sposób? Pionek zabiera na E sześć, w tym momencie mamy gońca na E sześć, nie ma to znaczenia, jeśli pionek zabierze, no to goniec C cztery i tak będzie, będzie ruszony, także goniec na E sześć i po skoczku na E sześć pionek E sześć i goniec C cztery. I tutaj chciałbym Wam pokazać zdjęcie turniejowe. W opisie będzie też link do kolejnych zdjęć turniejowych, jeśli lubicie takie rzeczy. No to zobaczcie, to jest właśnie ta pozycja, która została zagrana. I teraz Maxime Vachier-Lagrave no zastanawia się, gdzie tutaj pojechać, co zrobić w dalszej, w dalszej kolejności. Oczywiście pionek na B siedem jest pod atakiem, teraz pionek na E sześć jest pod atakiem również. Co zagrać czarnymi? Czarne zawsze grają tutaj skoczek B na D siedem. Nie ma możliwości obronienia obydwu pionków, no i oczywiście białe mogą wziąć tylko jednego pionka i zazwyczaj, a właściwie to zawsze, zabierają pionka na E sześć, nie pozwalając czarnym dokończyć roszady. E, dlaczego ten skoczek pojechał na D siedem? Dlatego, że teraz rusza na C pięć, atakuje gońca, który będzie musiał się ruszyć, ale również te skoczki atakują centralnego pionka na E cztery, eliminując centralnego pionka. I w tym momencie mamy dwie możliwości, które były grane, mamy przynajmniej to w bazach danych, e, natomiast w bazach danych korespondencyjnych jest dużo więcej możliwości. Także jeśli chcesz się przygotować przeciwko specjaliście, jakim jest Maxime Vachier-Lagrave, definitywnie musisz sięgnąć po coś specjalnego. Jakie warianty znamy tutaj? No przede wszystkim goniec na F pięć, ale no nie jest to bardzo niebezpieczne. G sześć, wykopujemy tego gońca, goniec musi się ruszyć dalej, no jedynym, jedynym miejscem jest H trzy, także goniec już nie stoi dobrze i w tym momencie można spokojnie zabrać tego pionka. I po wymianie E, tak, jest taki ruch jak hetman na D cztery z atakiem na wieżę, z atakiem na skoczka, ale oczywiście czarne mają tutaj em, hetmana na C trzy, zmuszając właściwie do wymiany e, hetmanów. I, no i gra może, może się toczyć dalej. Także e, tutaj no, no czarne są w porządku, także nie ma żadnego problemu. Co jeszcze można grać? Drugim znanym ruchem Caruana grał przeciwko Maximowi Vachier-Lagrave. Jest goniec wraca na C cztery. I w tym momencie po B pięć, który jest najsilniejszy, ten no goniec powinien coś zrobić. Natomiast bardzo interesujący wariant tutaj wyszedł. Radżabow powiedział, a w ogóle mnie nie obchodzi ten, ten goniec i zroszował. I Radżabow grał przeciwko Janowi Nepomniachtchi i tutaj no, no, Nepo zabrał tego gońca oczywiście, no wygrywa gońca. Później mieliśmy wymianę, a później hetman D sześć. Także popatrz, wariant, y, partia skończyła się remisem, wariant kompletnie szalony. Król nie może zroszować, jest w centrum, wieża gdzieś może pojechać cały czas gdzieś tam na, na B osiem, wygrać wieżę na, na H osiem. Także wariant jest niesamowicie skomplikowany. Ten pionek gdzieś może pojechać do przodu, skoczek może skoczyć na D pięć, a król cały czas w centrum. Także no, partia skończyła się remisem, no ale też była e, niesamowita. Natomiast Nils Grandelius znalazł w partiach korespondencyjnych, które no w tym momencie są grane na światowym poziomie, no bo oczywiście wszyscy używają silników szachowych, e, zagrał gońca na B trzy. Goniec B trzy, hetman nie może popatrzeć teraz już na, na skoczka na C trzy, e, co jest jednym z głównych motywów, dlatego że w tym momencie Maxime Vachier-Lagrave zagrał wieżę C osiem, także tutaj razem no, był taki motyw, żeby patrzeć na tego skoczka, a i, i ewentualnie na tego pionka na, na C dwa. Także są takie motywy tutaj. Białe, najlepsze co mogą zrobić, no to Nils Grandelius e, zroszował i w tym momencie, okej, no ten pionek, ten, ten skoczek oczywiście jest bardzo mocny, patrzy cały czas na tego pionka, no taka była idea, natomiast ten goniec no jest niesamowity, nie pozwala czarnym w ogóle zroszować, dlatego mamy e, skoczka na B trzy. Oczywiście nie można zabrać pionkiem, no chciałoby się zabrać pionkiem, ale nie można, e, dlatego że hetman C pięć z szachem a wygrywa tego skoczka, także nie jest to możliwe. Tutaj trzeba zabrać wieżą, a hetman musi się gdzieś ruszyć, także hetman C pięć wchodzi z szachem, nie z tempem, dlatego że goniec może się wycofać, Nils Grandelius się wycofał i tutaj hetman ląduje na C cztery. E, mamy też wieżę na F cztery i to jest krytyczny moment partii. To jest krytyczny moment partii. Co byście zagrali czarnymi?
W analizie pomeczowej Maxime Vachier-Lagrave powiedział, że no widział, że prawdopodobnie skoczek na H pięć powinien zagrany, ale bał się tego, że ten skoczek no musi wykonać dwa ruchy. Musi wykonać dwa ruchy, no byłoby to no nie najlepsze, natomiast jest to jedyny ruch w pozycji, a, który nie daje gorszej pozycji. Pamiętajmy, że cały czas ten pionek jest gdzieś pod atakiem, a jeśli hetman zostanie ruszony, w tym momencie hetman patrzy się na skoczka, czyli nie można zabrać tego pionka, no bo skoczek wisi. Ale jeśli ruszymy skoczka na H pięć, wieża musi gdzieś ruszyć, nie ma to znaczenia, gdzie e, po prostu skoczek zawsze wraca. Jeśli wieża na przykład na F pięć, możemy mieć potrójne e, po-, powtórzenie pozycji, czyli będzie remis. E, a możemy mieć na przykład coś takiego jak A cztery, ale czarne wtedy po prostu roszują, a, i wszystko jest w porządku. No i białe muszą coś wymyślić, co grać dalej, a nie jest to takie proste. No czarne oczywiście mają cały czas tego pionka tutaj gdzieś pod atakiem. Jeśli wieża się ruszy, no to ten skoczek też wisi, także no trzeba tutaj uważać. E, bardzo też ciekawa pozycja, która, na którą Nils Grandelius był przygotowany. Natomiast Maxime Vachier-Lagrave e, myślał całkiem długo i zagrał hetmana na E sześć. Stwierdził, e, jest to no zbyt wolne, ja boję się o mojego króla w środku, prawdopodobnie Nils przygotował coś przeciwko mnie tutaj. E, no ale w tym momencie no to był, to był błąd, oddanie pionka za darmo. Czyli e, wieża na B siedem, mamy roszadę, czyli wszystko o-, oczywiście tak jak sobie o-, obydwaj zaplanowali i w tym momencie Nils Grandelius myślał przez trzydzieści sześć minut. Co byś zagrał w tej pozycji, e, białymi? trzydzieści sześć minut, czyli trzeba coś tam policzyć. Nils Grandelius zagrał H trzy, świetne posunięcie, robiące miejsce królowi, oczywiście zabierające też, e, G cztery. E, no, czarne pola nie są najmocniejsze, natomiast jest czarnopolowy goniec, który w, w potrzebie, w razie potrzeby może bronić tych pól. Także H trzy bardzo dobry ruch i no, Maxime Vachier-Lagrave widzi, że ta wieża jest bardzo niebezpieczna tutaj, e, dlatego chce ją wymienić, ale Nils Grandelius mówi hola hola, ja tego nie chcę wymieniać. Oczywiście Maxime nie może tolerować wieży na siódmej linii, no to byłoby samobójstwo, dlatego wieża A osiem i tutaj Nils mówi, e, ok, w tym momencie możemy sobie wymienić. E, teraz dlaczego? Jaka jest różnica? Różnica jest dlatego, że teraz skoczek, e, który jest obrońcą tego pionka na E cztery, może sobie po prostu skoczyć na, na D pięć. Dla, teraz tak, dlaczego? I przecież jeśli tego pionka zabierzemy, no bo można go zabrać w tym momencie, tak czy nie? E, nie można go zabrać. W tym momencie możecie sobie zatrzymać partię. Ja wiem, że to nie wydarzyło się w partii, ale znajdźcie, dlaczego po prostu w tym momencie białe wygrywają. Jest to forsowna wygrana, także nie powinniście mieć problemu, a ja się w tym momencie zrelaksuję przy herbatce.
Ok, gotowi? E, oczywiście hetman D trzy czy hetman D cztery są bardzo mocnymi, prawdopodobnie wygrywającymi posunięciami, natomiast skoczek E siedem wygrywa od razu. Po pierwsze wygrywa figurę za tego pionka, także no hetman prawdopodobnie musi zabrać, ale w tym momencie mamy hetmana na D pięć. Atakując nie tylko tego skoczka, oczywiście jest szach, a nie tylko tego skoczka dwukrotnie, także to jest jedna sprawa, ale również wieżę na A osiem. Czyli to był powód, dla którego Nils Grandelius nie wymienił tej wieży na B osiem, ale właśnie na A osiem. E, to jest taka no, obrona tego pionka na E cztery poprzez, e, poprzez taką kombinację. Bardzo, bardzo piękna obrona. Dlatego właśnie Nils Grandelius wymienił wieżę na A osiem, a nie na B osiem. No jest duża różnica. Dlatego teraz wieża B osiem, czyli wraca, Maxime Vachier-Lagrave musiał wykonać dwa ruchy. Nie chciał wykonać dwóch ruchów skoczkiem tutaj, musiał wykonać dwa ruchy tutaj. E, wieża jedzie po prostu na otwartą linię B i w tym momencie C cztery. A oczywiście pionek nie może być zabrany z tego samego powodu, a skoczek zabierze na E siedem i po e, szachu ten skoczek no, będzie wisiał, czyli zostanie zabrany, także nie ma e, w ogóle szansy na zabranie tego. E, skoczek D pięć, e, silnik podpowiada, że to jest najmocniejszy ruch. E, dlaczego? E, Łączymy pionki, także no białe mają połączone pionki, ale ten pionek jest takim pionkiem cofniętym i będzie on bardzo trudny do wybronienia. Także czarne będą mogły skoncentrować swoje ataki na tym pionku na C cztery. Nie będzie on się mógł też ruszyć, e, ponieważ goniec razem, ze, razem z pionkiem kontrolują również C pięć. Także to był najlepszy Najlepszy ruch. Hetman prawdopodobnie na G sześć, być może gdzieś wieża tutaj na B jeden mogłaby się wtarabanić i to mogło być, mógł, mógłby być, e, jak, jakiś pomysł. Natomiast e, goniec na D siedem, Maxime Vachier-Lagrave nie chce wymienić tego gońca, e, czyli rusza się nim na D osiem. Problemem jest to, że w tym momencie wieża traci kontakt z bazą, czyli z królem. Czyli jest bardzo, bardzo słaba ósma linia, także no jest to no nie najlepszy ruch. E, mamy teraz hetmana na F dwa i ta pozycja zaczyna być niesamowicie e, e, skomplikowana. Czarne mają problemy. W następnym ruchu goniec e, pojedzie na D cztery. Tutaj nastąpi wymiana, no i kolejny pionek będzie wygrany i, i, i co można zrobić? Maxime Vachier-Lagrave próbuje uniknąć tej wymiany, czyli mamy skoczka na D siedem, robi również miejsce gońcowi, czyli plan jest taki, żeby ten goniec pojechał na H sześć i bronił tego pionka na G siedem.
A takie szachy Maxime Vachier-Lagrave uskutecznia. Mamy gońca na D cztery. Nils Grandelius po prostu podąża planem. W tym momencie skoczek broni F osiem, e, ale goniec oczywiście jedzie na G pięć, atakuje wieżę, a no i e, wieża ma cały czas e, tutaj kontakt z królem e, i kontroluje całą ósmą linię. Także bardzo ważny ruch, e, natomiast no nie bardzo pomaga. Wieża F pięć, atakujemy gońca, goniec H sześć i w tym momencie Nils Grandelius myślał, myślał, myślał i wymyślił kolejny świetny ruch. Pomyślał tak, okej, goniec jest na optymalnej pozycji, atakuje G siedem, świetna pozycja. Wieża i hetman, optymalne pozycje, no zajęły e, linię F, no i są bardzo, bardzo niebezpieczne. E, co jeszcze? Skoczek. Skoczek w odpowiednim momencie może skoczyć na E siedem, na F sześć może. E, także też świetna pozycja. Co jeszcze można poprawić? Co poprawiłbyś tutaj w tej pozycji? Nils Grandelius poz-, poprawia pozycję króla, jedzie na H dwa. E, nie będzie tutaj w przyszłości żadnych szachów, czy to wieżą, czy hetmanem w niektórych wariantach. Także no, nie ma żadnego problemu. Ale zostawia tego pionka na E cztery. I teraz tak, można zabrać pionka, czy nie można zabrać pionka? No jeśli Nils Grandelius daje ci pionka za darmo, no to prawdopodobnie jest to jakaś zasadzka. Co może być, co może pójść nie tak? E, jeśli ten pionek zostanie zabrany, no to mamy wieżę na F siedem i skoczek wisi. Coś z tym skoczkiem trzeba zrobić. Jeśli skoczek pojedzie na E pięć, no wygląda niesamowicie logicznie. Atak na wieżę, blokada gońca. No jest jeden problem, bardzo poważny. Skoczek E siedem. Skoczek E siedem z szachem, a i dalej mamy mata. Także jest to forsowne, nie można nic zrobić. Skoczek F sześć. Blokujemy komunikację między hetmanem i wieżą, także wieża jest pod atakiem, ale tym razem po prostu wieża F sześć. I ten skoczek może wygrać hetmana. Także znowu nie jest to możliwe. A co jeśli coś bardziej skomplikowanego? Może coś takiego. Wieża F osiem i teraz skoczek nie może zostać zagrany, no bo hetman wisi na F dwa, także bardzo sprytnie. Natomiast po raz kolejny skoczek E siedem tutaj wygrywa partię. E, nie ma nawet możliwości tutaj zabrania. Jedyną opcją będzie król H osiem, no to oczywiście mamy mata, także hetman musi zabrać na E siedem. Problem jest taki, że po wymianie to białe mają e, jakość więcej, no i z jakością więcej na pewno zabiorą te dwa pionki i wygrają partię. Także nawet jeśli ten goniec no, chciałby tutaj e, bronić pionka na, na E sześć, nie jest to możliwe, bo, bo goniec G sześć, wymiana gońców, e, ten pionek pada bardzo szybko, ten pionek pada bardzo szybko, wieża po prostu może gdzieś jeździć e, tu i tam, a, a skoczek ma krótkie nóżki, nie może po prostu bronić tych, tych pionków. Po prostu może być bardzo łatwo zaatakowany przez wieżę. Także te dwa pionki by padły i te dwa pionki by tutaj wygrały. Także też nie jest to możliwe. A i w końcu wieża D osiem może po prostu bronić tego, tego skoczka. Również by nie zadziałało, również dlatego, że skoczek na E siedem wygrywa. I teraz po król H osiem. E, tutaj trzeba troszeczkę pomyśleć, e, ale najprostszym rozwiązaniem jest G cztery, G pięć i jeśli tylko ten e, goniec będzie zmuszony do jakiejś reakcji zabrania pionka, no to w tym momencie tutaj mamy mata, dlatego że skoczek kontroluje G osiem, a no i to byłby mat. Jeśli czarne próbowałyby w jakiś sposób tutaj, nie wiem, przesłonić na przykład tę linię, nie ma to żadnego znaczenia, bo w tym momencie białe mogą skończyć no po prostu w pięknym stylu, poświęcić hetmana, a i tutaj y, goniec na F sześć wygrywa. Szachmat w ten sposób. Czyli G pięć no, też by wygrywał, ale goniec G siedem byłby po poświęceniu hetmana byłby jeszcze, jeszcze piękniejszy. Także nie można zabrać tego pionka na E cztery. Dlatego Maxime Vachier-Lagrave próbuje wygrać pionka na C cztery, na co Nils Grandelius mówi: okej, proszę bardzo, weź tego pionka. Teraz zabrałbyś tego pionka czy nie? To prawdopodobnie nie. E, ponownie pułapka. Jeśli ten pionek zostałby za-, zabrany, popatrzcie na to. Hetman B trzy i w tym momencie wieża jest pod atakiem, nie za bardzo można jej, jej bronić, czyli wieża musi się gdzieś ruszyć, no obojętnie gdzie, nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że znowu mamy skoczka na E siedem z szachem i ze związaniem hetmana. To, to jest niesamowite. Król nie może pomóc, no bo wieża kontroluje wszystkie te pola, także król musi pojechać na H osiem i oczywiście białe wygrywają hetmana i partię. Także nie można zabrać na C cztery. E, co jeszcze można grać? E, może wieża F osiem. Wieża F osiem, no to po prostu jest wymiana i, i po wymianie jest dużo łatwiej teraz E pięć i po wymianie wszystkiego. Białe mają wolniaczka i, i wygrywają tym wolniakiem. E, ten skoczek i ten goniec pomagają tutaj w promocji, także no to też nie jest najlepsze rozwiązanie. G sześć, atak na wieżę. Co robi Nils Grandelius? Nils Grandelius mówi, a w ogóle się tym nie martwię. Hetman H cztery, bardzo precyzyjna kalkulacja. W tym momencie co by się stało, jeśli wieża zostałaby zabrana? E, po pierwsze, pionek zabiera na F pięć. E, i teraz tak, nie ma, nie ma żadnych szachów, żeby tym hetmanem zrobić jakiegoś szacha. Ten król jest naprawdę świetnie ustawiony w tym momencie. E, także hetman musiałby gdzieś odejść.
Ale wtedy mamy ponownie skoczek na E siedem i po królu na F siedem, e, skoczek C osiem i po prostu wymiana. Także na koniec dnia to, co się wydarzyło, no to e, ten pionek teraz musi być do wymiany. Białe mają dwa pionki więcej, kompletnie wygraną pozycję. Ten skoczek jest tutaj e, na D siedem, zupełnie bardzo smutny skoczek. E, goniec kontroluje wszystko, także, także białe jedyne co muszą zrobić, to wymienić wszystko i wygrać partię z dwoma pionkami więcej. E, oczywiście ten goniec kontroluje też, też te pola, e, pionek kontroluje, także hetman gdzieś tutaj wtargnie, zabierze pionka tego, e, ten pionek jest pod atakiem, ten pionek jest pod atakiem, nie da się bronić wszystkiego. No czarne są w, w totalnej, e, w czterech literach po prostu, w ciemnych czterech literach. E, białe mają bardzo fajnie ustawionego króla, no, który nie może nawet zostać zaatakowany, także no, nie da się, nie da się nawet zabrać wieży. E, goniec G siedem, wymieniamy, po prostu wymiana wszystkiego. Hetman E siedem, e, mat grozi na G siedem, także po prostu wymiana wszystkiego, prawdopodobnie hetman E siedem. E, no i w tej pozycji oczywiście mamy skoczka na C osiem. W tym momencie można zabrać wieżę, ale nie ma to żadnego znaczenia, dlatego że po królu na G siedem pionek zabiera na F pięć, później G cztery, konsolidacja, e, łańcuch pionowy i dwa pionki więcej oczywiście wygrywają. W dodatku no, ten skoczek atakuje na, na D sześć, także no, no nie ma tutaj żadnej możliwości, żeby cokolwiek tutaj ugrać. Czarne nie mają nawet żadnej kontrgry, żeby, żeby próbować gdzieś kontynuować. No można próbować jakieś takie ruchy, no ale oczywiście ten pionek pada, pionek jest broniony. Jeśli król tylko podejdzie na, na F sześć, to G cztery, tak jak powiedziałem, ustawienie tych pionków, wygranie gry. Dlatego mamy gońca na F osiem, wzięcie pod kontrolę E siedem, także ten skoczek no nie może być tutaj taki niegrzeczny, nie może już zaatakować, nie może tutaj tych, tych widełek robić. Natomiast w tym momencie Nils Grandelius mówi: ok, nie chciałeś zabrać mojego, a, mojej jakości, e, zabierz tę jakość teraz, po prostu zabierz teraz. E, czy tą wieżę można zabrać? No jeśli zabierzemy wieżę, no to ponownie mamy po prostu wymianę wszystkiego. W jaki sposób? E, skoczek F sześć z szachem, król F siedem, ale w tym momencie hetman H siedem wygrywa pionka, e, goniec G siedem, e, skoczek G cztery. I teraz tak, goniec wisi, trzeba go jakoś bronić, hetmanem nie da się bronić, wieżą trzeba bronić, ale w tym momencie skoczek H sześć z szachem, z atakiem na wieżę. E, jeśli król się gdzieś ruszy, no to oczywiście wieża wisi, E, dlatego prawdopodobnie król F osiem, ale w ale teraz tylko e, goniec G siedem z szachem i wszystko jest forsowne. Co białe chcą zrobić w tym momencie? Wymienić wszystko, co tylko się da. Skoczek kontroluje białe pola tutaj, także król jeśli się ruszy, no to wieża spada za darmo, a dlatego e, wieża G osiem wymuszona. I teraz białe po prostu wymieniają wszystko i, a, no i wygrywają z dwoma pionkami więcej. No nie ma żadnej szansy, no te pionki są po prostu samotne. Białe mają dwa pionki ekstra, także wygrywają w bardzo łatwy sposób. Dlatego e, Maxime Vachier-Lagrave musi trzymać tego, tego hetmana, ale również nie ma to znaczenia. W tej pozycji e, Nils Grandelius mówi tak: ok, nie przyjąłeś e, tej ofiary jakości jeden raz, nie przyjąłeś ofiary jakości drugi raz. W tym momencie musisz to zrobić, no bo po prostu jeśli tego nie zrobisz, nawet nie masz wyboru, ta, ta wieża musi zostać zabrana, także kom, kom, kolejna ofiara jakości, ale oczywiście przejściowa. E, w jaki sposób zabrać? Jeśli, jeśli skoczek zabierze, no to oczywiście białe wygrywają wideł, widełkami, także nie jest to możliwe. Jeśli e, królem, no to będzie hetman H sześć i tym razem będziemy mieć mata w dwóch ruchach. Jedynym ruchem jest król F osiem i po hetmanie na G siedem mamy... Oczywiście to nie byłby mat, no bo skoczek kontroluje F sześć, ale jest mat w jednym ruchu, także mam nadzieję, że widzisz. Mat w jednym ruchu to jest skoczek F cztery i to jest bardzo piękny mat. Reszta oczywiście pól jest tutaj broniona przez hetmana, przez pionka, przez, przez gońca, także mielibyśmy bardzo fajnego mata. Dlatego hetman F osiem to jedyne rozwiązanie, ale w tym momencie skoczek na E siedem, król F siedem, wieża C osiem i Maxime Vachier-Lagrave poddał partię. No materiał jest prawie równy, ale prawie a równy robi dużą różnicę, dlatego że w tym momencie on musi zabrać tego skoczka, a i pada kolejny pionek i będziemy mieć dwa pionki więcej, a tak naprawdę to trzy pionki więcej, bo ten pionek pada w następnym ruchu. Także nieważne, co czarne zrobią, jeśli będą uciekać, to stracą jeszcze jednego pionka. I nawet jeśli czarne wezmą jednego pionka, no to cały czas trzy pionki różnicy, oczywiście E pięć, E sześć wygrywa tutaj partię. Nic więcej się nie, mo- nie można tutaj zrobić, nawet jeśli król gdzieś pojedzie, no to E sześć i, i, i ten, i, i hetman razem z gońcem, no tutaj wygrywają. Prawdopodobnie w najgorszym scenariuszu dla białych czarne będą zmuszone do wymiany wszystkiego i te dwa pionki po prostu wygrają, wygrają całe partie. Dwa pionki różnicy jest to zbyt dużo. Dlatego po skoczku na C osiem Maxime Vachier-Lagrave nie widział sensu kontynuowania I poddał partię. partię. Także Nils Grandelius, gratulacje, jedyna partia, która została zakończona nie remisem, trzy i pół punkta, a i znowu jest liderem w klasyfikacji. Pentala Harikrishna, Magnus Carlsen, Fabiano Caruana i Anish Giri mają po trzy punkty. No i Radek Wojtaszek dwa i pół punkta po remisie z, z Janem Krzysztofem Dudą, który ma dwa punkty. Także na razie jeszcze no, chłopaki się chyba rozkręcają. Jan Krzysztof Duda będzie grał przeciwko Magnusowi Carlsenowi jeszcze dzisiaj, także trudniejsza przeprawa definitywnie. Magnus Carlsen nie będzie grał na remis. Magnus zawsze próbuje wygrać i cztery ostatnie partie Magnus Carlsen zremisował, ale dlatego, że jego przeciwnicy po prostu świetnie bronili. Możemy się spodziewać, że Jan Krzysztof Duda nie będzie próbował bronić remisu. Zazwyczaj przeciwko Caruanie no najostrzejsze warianty się pojawiły. Przeciwko Carlsenowi zazwyczaj Jan Krzysztof Duda również albo, albo przegrywa, albo wygrywa, tak jak stało się to w Norwegii. Także tego życzymy Jankowi, żeby, żeby Magnus Carlsen poszedł może o jeden krok za daleko i to są szanse wtedy, żeby wygrać. Ale jeśli będzie remis przeciwko mistrzowi świata, to oczywiście będzie to znakomity wynik. A i jeśli ta analiza Ci się podobała, oczywiście klepnij łapkę w górę, jeśli z jakiegoś powodu nie przypadła Ci do gustu, klepnij łapkę w dół. A jeśli chcesz zobaczyć kolejne filmy z turnieju Tata Steel na moim kanale, klepnij subskrypcję, oczywiście w dzwoneczek również i do zobaczenia w następnym filmie.